Jeżeli chodzi o finansowanie polityki społecznej, to jeżeli spojrzymy na źródła historyczne tego typu zmian, to w części państw skandynawskich najpierw była polityka społeczna tak skonstruowana, dopiero potem było finansowanie i to koledzy przywoływali.
Się zgadaliście.
Natomiast w kontekście ogólnoeuropejskim to trzeba też spojrzeć na wagę planu Marshalla i tego, jak były skonstruowane podatki w latach 50. i 60. również na Zachodzie i jaki miało to wpływ na siłę państwa i siłę związków zawodowych. Ale jakby odwoływanie się wyłącznie do kontekstu historycznego ma ten problem, że kapitalizm czy system neoliberalny również ewoluuje. Że prekariat też nie powstał przez przypadek, tylko powstał po to, żeby rozwalić związki zawodowe, żeby rozwalić tę solidność, żeby nam ciężej było demonstrować. Że jeżeli łódzkie włókniarki czy łódzkie pracownice specjalnej strefy ekonomicznej są zbyt zmęczone, żeby przyjść na to spotkanie, żeby sprotestować, że jeżeli nie mają dostępu do jakiejkolwiek minimalnej stabilności, no to nie mają też tej dodatkowej energii, które miały ich poprzedniczki, które strajkowały jako włókniarki w Łodzi. I to jest jakby taki argument historyczny. Teraz jeśli chodzi o finanse, to też trzeba pamiętać o tym, że duża część inwestycji w tej chwili w Polsce to są inwestycje ze środków unijnych. I to jest nasza decyzja, konkretnie Ministerstwa Rozwoju Regionalnego, to jest konkretnie decyzja rządu, czy chcemy, żeby te pieniądze szły na przedszkola, czy żeby te pieniądze szły, nie wiem, na autostrady, na stadiony, na akwaparki. I to jest konkretna decyzja polityczna. I jeżeli my te środki przeznaczamy w taki, a nie inny sposób, a nie decyduje o tym koniecznie Bruksela, jakby premier chciał, tylko decyduje o tym nasz rząd i nasze Ministerstwo Rozwoju Regionalnego, to to jest, i samorządy potem, to to jest również marnowanie tych środków, które można by było na politykę socjaldemokratyczną przeznaczyć.
I samorządy później, wojewódzkie.
Bo to nie jest przypadek, proszę Państwa, że w tej chwili część moich kolegów siedzi, próbuje zablokować pewną inwestycję infrastrukturalną za 300 milionów złotych, tak, w Łodzi, w wieloletnim planie finansowym, a za 2-3 tygodnie czy za miesiąc ja będę próbował walczyć o pieniądze na przedszkola, ale za miesiąc czy za 2 miesiące ktoś mi powie, to niemożliwe, nie będzie przedszkoli, bo budujemy nową trasę. Więc jakby to wszystko jest połączone ze sobą.
A to tam co chcą blokować?
To znaczy są dyskusje na temat finansowania Nowotargowej, że i ona jest wpisana do wieloletniego planu finansowego i istnieją podejrzenia, że można by było te pieniądze wydać optymalniej. Podobnie jak w przypadku budowania 2 stadionów w Łodzi.
Nie, to już jest w ogóle.
I to jest argument finansowy. Natomiast trzeci argument, jeżeli chodzi, przepraszam Michała, że trochę skręcę, ale to jest taki argument naukowy. Parę dni temu zmarł Hilary Koprowski. To był twórca szczepionki na polio. To był Polak, który został zmuszony do emigracji do USA, natomiast jakby w duchu solidarności on trochę tej szczepionki na polio po jej wynalezieniu oddał do Polski, dzięki czemu w tej chwili mamy dużo mniej zachorowań na polio. I można na wolność patrzeć z punktu widzenia indywidualnego, jak na kask, mój kask na moim torze snowboardowym, na moim snowboardzie, i można na wolność patrzeć z punktu widzenia socjaldemokratycznego, tak jak na szczepionki. I ze szczepionkami, które są jednym z najfajniejszych rzeczy, które państwo może nam dać, jest tak, że jeżeli ktoś tego nie dopilnuje, żebyśmy się szczepili, Jeżeli ja się wypisuję z bycia szczepionym, to zagrażam wszystkim dookoła. I wszyscy korzystają na tym, że jesteśmy powszechnie szczepieni. Bo jesteśmy bezpieczni nie dlatego, że każdy z nas był szczepiony, tylko jesteśmy bezpieczni dlatego, że wystarczająco dużo z nas było szczepionych. Że dostęp do szczepionek był nie tylko dla najbogatszych, ale również dla najbiedniejszych. I tak samo my, socjaldemokraci, wierzymy, że wolność jest wtedy, kiedy tego typu zagrożenia likwidujemy zbiorowo. I to jest chyba najlepsza metafora, jaką znam.
Dobrze.